Witajcie, jak się macie? Mam nadzieję, że się dobrze macie, że poranek dobrze się zaczął, przetarliście już swoje oczka i jesteście gotowi na spotkanie z naszym Panem i na spotkanie ze mną. Zaczynamy. Dzisiaj Ewangelia Mateusza, 19 rozdział i 23 werset. Wtedy Jezus powiedział swoim uczniom: zaprawdę powiadam wam, że bogaty z trudnością wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Wczoraj mówiliśmy o ludziach, którzy pokładają ufność w marnościach. Opierają się na próżnych rzeczach, na takich, które są ciekawe, kolorowe, pociągają ich zmysły, ale w przeciwieństwie do tych rzeczy jest nasz Bóg, który jest rzeczywistością, który jest głębią, który daje to, co jest prawdziwym życiem. I że musimy być uważni, żeby wybierać to, co jest życiem, a nie co jest tylko jakąś rozrywką. Teraz w tym świecie nawet wiedza jest rozrywką, więc naprawdę trzeba <laughs> uważać. Dzisiaj skupiamy się na tym, że Jezus mówi, że bogaty z trudnością wejdzie do Królestwa Niebieskiego. Że łatwiej wielbłądowi przez ucho igielne przejść, niż bogatemu wejść do Bożego Królestwa. Dlaczego tak jest? Uczniowie się oczywiście strasznie zaniepokoili. No to jak to jest? No to kto w ogóle będzie mógł wejść? Jeżeli bogaci nie mogą, no to jejku, no to jak to jest możliwe, żeby ktokolwiek wszedł do Bożego Królestwa? Jezus wtedy odpowiada, że dla Boga nie ma nic niemożliwego, że to dla ludzi nie jest wykonalne, ale dla Boga jest to wykonane. I jego odpowiedź, może sobie nawet ją przeczytajmy, bo rzeczywiście ona jest ważna w tym momencie. To jest z kolei werset 26. Jezus spojrzawszy na nich powiedział: u ludzi to niemożliwe, lecz u Boga wszystko jest możliwe. Ta odpowiedź tłumaczy, dlaczego bogaci nie mogą wejść do królestwa. Ponieważ bogaci pokładają ufność w sobie i w swoich zasobach. To dzięki pieniądzom robią różne rzeczy, przesuwają się do przodu, żyją. Ich życie to jest działanie, ich życie to jest posiadanie wpływu na ten świat przez pieniądze. Przez pieniądze. I teraz Jezus zestawia tą postawę z tym, że u Boga wszystko jest możliwe. Że u ludzi jest to niemożliwe, ale u Boga wszystko jest możliwe. I teraz możemy żyć w tych dwóch rzeczywistościach. W tej, gdzie człowiek o własnych siłach wszystko osiąga, albo w tej, gdzie dzięki Bożym siłom wszystko osiągamy. W której rzeczywistości żyjesz?
Wierzę, że tu nie chodzi o bogatych, którzy mają duże pieniądze tylko. Dlatego, że możesz być bardzo biedny, a nadal pokładać ufność w pieniądzach. Możesz pokładać ufność przez to, że cały czas się o nie starasz, o nich myślisz. Ten jest bogaty, temu się powodzi, a mi się nie powodzi, a ja mam taką małą rentę, a tu rząd nam jeszcze zabrał, a tamci ludzie, proszę bardzo, oni wyjeżdżają co roku do Tunezji, a ja nie mogę sobie nawet pralki kupić. I cały czas ich mentalność jest wokół materialnych rzeczy, pieniędzy, ale też tych materialnych rzeczy po prostu. I nawet nie mając tych pieniędzy, niejako uzależniają wszystko od tych pieniędzy. I to jest mentalność ludzi, którzy nie mogą wejść do Bożego Królestwa, ponieważ w Bożym Królestwie będą ludzie, którzy pokładają ufność w Bogu i to Bóg jest sprawcą. To Bóg decyduje o ich życiu, a nie pieniądze. To Bóg ułatwia, to Bóg otwiera drzwi, to Bóg daje sposobności, to Bóg daje błogosławieństwo, a nie pieniądze. Tak więc mówimy tutaj o ludziach bogatych, takich, którzy nie tylko mają pieniądze, ale pokładają ufność. Z drugiej strony mogą być też ludzie, którzy mają dużo pieniędzy, ale pokładają ufność w Bogu. Tak było na przykład z Abrahamem. Tak było z Józefem, tym ze Starego Testamentu. Tak może być z wieloma ludźmi, którzy nauczyli się polegać na Bogu, na Bożej łasce i w miarę przybywania im pieniędzy nie przekładali tego punktu ciężkości na te pieniądze, tylko cały czas stawiali się do pionu. Zaraz, zaraz, to u Boga wszystko jest możliwe. To Bóg decyduje o wszystkim. To u Boga jest zbawienie, to u Boga jest ratunek, to Bóg daje możliwości, a nie pieniądze. Bóg może dać pieniądze, Bóg może zabrać pieniądze, Bóg może da nam jakieś inne zasoby. Może dać nam urodę, może dać nam znajomości, może dać nam umiejętność wypowiadania się, Bóg może dać nam różne inne zdolności, które pochodzą od Niego. Jeżeli Bogu oddajemy chwałę za to, jeżeli na Bogu się skupiamy w tym wszystkim, to możemy używać tych rzeczy, tak samo jak pieniędzy. I powinniśmy tego używać, ponieważ to są te talenty, to są te zasoby, które Bóg chce, byśmy pomnażali. Jemu nie zależy na tym, żebyśmy my niczego nie mieli i wtedy będziemy bardzo pobożni, bo to tak nie działa. Te narody, które są strasznie biedne, to wcale tam nie trwa przebudzenie duchowe i wcale tam się aż tak ludzie mocno nie koncentrują na Bogu. Tak samo w krajach bogatych, tak jak w Stanach Zjednoczonych, To jest jedno z największych pól misyjnych na świecie, ponieważ tak wiele osób jest tam pobudzonych w kierunku Boga. Oczywiście tam gdzieś się dzieją też straszne rzeczy, obrzydliwe rzeczy, ale tam również jest niesamowity potencjał, jeśli chodzi o głoszenie Ewangelii, jeśli chodzi o przyjmowanie, chęć przyjmowania Bożego Słowa i nawracanie się. I teraz z pewnością też słyszeliście o w różnych miejscach w Stanach Zjednoczonych wybuchały takie lokalne przebudzenia, gdzie ludzie szukali Boga, trwali w modlitwie dzień i noc, uwielbiali Go, przychodzili, przyjeżdżali z różnych stron, z innych krajów, żeby się łączyć w modlitwie, żeby wyznawać swoje grzechy, żeby pokutować. I to jest bogaty kraj. Oczywiście nie wszyscy są tam bogaci, ale jest dużo możliwości, a pomimo tego szukają tam Boga. Tak więc niekoniecznie ilość twoich zasobów będzie determinowała, czy ty będziesz pokładał nadzieję w Bogu. To zależy od twojego serca. To zależy od twojego serca. Wierzę osobiście, że Bóg chce nam dużo dać. Dużo różnych zasobów, również pieniędzy. Ale chce, żebyśmy my w swojej wewnętrznej postawie byli niewzruszeni, polegając tylko na Bogu i rozumiejąc, że to od Niego jest błogosławieństwo. I wtedy te zasoby staną się w naszych rękach błogosławieństwem. Będziemy mogli nimi właściwie zarządzać, a nasze serce będzie zdrowe. <laughs> Ono nie będzie odciągnięte od Boga. I będziemy oglądać Boże Królestwo. I będziemy wchodzić do Niego i będziemy również zabierać ze sobą mnóstwo innych ludzi. Właśnie dzięki temu, że dobrze żeśmy zarządzali tymi talentami, pomnażaliśmy je. Amen. <laughs> Amen, kochani. Chcę wam dzisiaj błogosławić. Boże, chcę błogosławić każdej osobie, która tego słucha. Żebyś Ty, Boże, dał nam serce niewzruszone, serce, które polega tylko na Tobie. Ja chcę błogosławić każdemu słuchaczowi, żeby to, co miał, było źródłem dziękczynienia dla niego w stosunku do Ciebie, żeby dziękował Tobie, żeby był pokorny, żeby był wdzięczny, żebyś Ty mógł dawać więcej, żebyś Ty mógł dawać więcej zasobów do pomnażania, a żebyśmy my byli przywiązani tylko do Ciebie i rozumieli, że to z Twojej ręki wszystko pochodzi. Nie człowiek, nie pieniądze, nie uroda, nie wykształcenie, nie znajomości decydują o tym, jak my będziemy żyli, ale Twoja ręka, ale Twoje działanie jedynie w naszym życiu jest ważne. Tobie tylko chwała się należy za wszystko. I nasze serca nie odłączą się od Ciebie, nie zbłądzą, nie zaczną rozmyślać o innych rzeczach, ponieważ Ty jesteś dla nas najważniejszy. Tobie niech będzie chwała. Niech Tobie będzie chwała za wszystko, co dla nas robisz i zrobisz w przyszłości. Ja błogosławię każdej osobie teraz, żeby mogła przyjmować Twoją obecność, być zakochana w Tobie, twarda, niewzruszona na tej drodze, <laughs> którą idą w Twoim kierunku. I żeby żadne przyjemności, żadne udogodnienia nie zachwiały tej wiary. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
To teraz będzie dyskusja pewnie pod tym <laughs> filmikiem. Już się nie mogę doczekać waszych komentarzy, waszych wrażeń. Zapraszam Was, zatem piszcie. Pozdrawiam bardzo serdecznie i widzimy się jutro. Pa!